Kocham bardzo moją żonę, nie zostawię ją. Kobiety, musicie wiedzieć straszną prawdę tą. Nie zdradzę ja nigdy żonę, jakbym zrobił coś takiego, na stosie spłonę. Ja nie chcę być winowajca, najgorszy gatunek męża jest teraz zdrajca. Głupio byłoby mi bardzo, jakbym ja zgrzeszył. Na widok innej kobiety ja bym się speszył. Zaśpiewać to wam dziś muszę, jestem dla was ja za stary i was nie kuszę. Nie na rękę będzie zdrada, starszy facet jak zajęty w oko nie wpada. Jak to do was nie dociera, trudno się mówi. Do rozumu zbyt prostego się nie przemówi. Zawsze staram się być szczery, niepotrzebne mi do tego będą maniery. Bo Martusia jest małżonka, bardzo ładna jest blondynka, ta moja żonka.